Przed nami 175. odcinek tureckiego serialu Złoty Chłopak. Kazym przyjeżdża po córkę, bo Esme czeka operacja. Ferit wymyśla, jak zniszczyć Seyran i naprawić swój wizerunek. İfakat sprowadza wróżkę. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 175. odcinku Złotego Chłopaka, 175. Odcinek serialu Złoty Chłopak w piątek, 10 maja 2024 roku, streszczenie, B, 175. Odcinka Złoty Chłopak, B. Kazym przyjeżdża po Seyran, żeby ją zabrać do szpitala, gdzie leży Esme. Kobietę czeka operacja. Ferit prosi Abiena, żeby mu znalazł dziewczynę popularną w mediach społecznościowych. W ten sposób chce naprawić swoją reputację i zniszczyć Seyran. İfakat sprowadza wróżkę, która ma oczyścić dom ze złej energii. Suna słyszy od niej ważne słowa. Ferit przedstawia dziadkowi swoje projekty biżuterii. 28 sierpnia 2023 roku w polskiej telewizji zadebiutował nowy turecki serial Złoty Chłopak, turecki. Yalı Çapkını. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o stałej porze na antenie TVP1 o godzina 14, zaś powtórki o godzina 6:05.